To jest magnes neodymowy i za jego pomocą sprawdzimy, co kryje się w naszym bajorku pod Thunderem. Ale nie tylko, bo także pojedziemy na Odrę i sprawdzimy, co kryje się w rzece. Ale zanim tam pojedziemy, chciałbym wykorzystać swoją uwagę, żebyś napisał w komentarzu, czy podobają ci się takie odcinki, czy chcesz więcej takich odcinków, a jeśli tak, to jak je zmodyfikować i co tam wprowadzić ciekawego. No i tyle. Czas się przenieść w inne miejsce. No jesteśmy w pierwszym miejscu, jesteśmy na środku Odry. Ja, magnes i Łukasz, operator. Ale właśnie trzeba przedstawić naszego głównego bohatera, nasz magnesik. Jest to mój trzeci magnes. Mój pierwszy magnes miał moc sto dziewięćdziesiąt kilogramów. No i jak wiemy, był dosyć słaby i pisaliście, że mogę sobie wsadzić do dupy, a nie iść łowić coś. Kolejny magnes, skoro uznałem, że pierwszy był mega słaby, kupiłem coś potężnego. No i był potężny, miał pięćset dziewięćdziesiąt siły i niestety nie dałem rady go wyciągnąć z nadmorza, więc prawdopodobnie gdzieś dalej z nadmorzem przyczepiony do jakiegoś metalowego elementu. Więc ten, ten jest taką opcją bezpieczną, bo jest dużo silniejszy niż pierwszy, dużo słabszy niż drugi, więc i coś wyciągnę i dam radę go ewentualnie odczepić. I ten magnes ma dwie opcje przyczepiania. Pionowo od góry, czyli mogę łowić z mostu, z rowerka wodnego, a także od boku i wtedy mogę łowić z brzegu. I proste. Stary, najważniejsze, czapka, aż ketchup. Trzy.
<laughs> Trzy.
<laughs> Dwa, jeden. Au, panie! Ej, to jest echo! Echo! Yo! Ej, fajne! Ej, chyba jesteśmy już na dnie, tak? Dotykamy dna.
Ej, dobra, dawaj przekręcimy to i pojedziemy w prawo.
Tak. Ja czy mogę tak... O nie, będzie kraksa, będzie kra...
Dobra, do tyłu, do tyłu. Nie, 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 nie w tą. <laughs>
Prawa jazdy. Ej, gdyby tak po prostu ciągnąć ten magnes za sobą?
No.
To jest chyba giga pomysł.
Ej, bo nas obraca.
Czekaj, bo się za bardzo skupiłem, podjarałem się nowym pomysłem. Dobra, patrz! Jak, jak pociągnę, jak poczuję szczupaka?
<laughs> W którą stronę nas kręci? Ej, dobra, kręcimy do końca.
Jest dobrze! Czekaj, jeszcze zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Power keepery! <laughs>
Ale kleją! <laughs> Ale kleją! Wyciągasz?
Wyciągam pierwsze wyciągnięcie. Stary. Brud, kiła i mogiła. No ale to jakby się nie poddajemy. Dalej zarzucamy i pływamy dalej z tym magnesem. Tu sobie przepłyniemy, tu trochę tam, tu trochę tam i będzie fajnie. Dobra, drugie wyciągnięcie, a co? Co nam szkodzi? Pusto, nie? Postanowiliśmy zmienić nasze miejsce łowu na ciekawszy obszar i udaliśmy się w stronę mostu grunwaldzkiego. Plan był inny. Plan był ogólnie taki, że mieliśmy płynąć w takie miejsce, jakim jest Wyspa Słodowa i tamta okolica bardziej centrum, bo jak wiemy centrum, dużo ludzi, dużo turystów, dużo studentów, oni rzucają telefony do wody, pieniądze, komputery, ale jak się okazało, wynajmując ten kajak, nie mamy dostępu do tego miejsca. Mogliśmy wpłynąć tylko w jedną stronę. Smutne. Nie wiem dlaczego tak jest, no ale jakby nie łamiemy zakazów. Płynie...
Znowu coś poczułem. Ej!
Jest coś!
Jest! Jest chyba więcej syfu, ale jakiś większy syf, stary, patrz. Metalowy syf, mega. Nie wiem, co to jest. Czy to jest po prostu kawałek z tego mostu, który spadł? Ale metalowy. Kolejny metalowy śmieć. I jeszcze więcej metalowego śmiecia. Dużo śmieci. Mógłbym narzekać, że śmieci nie chcemy łowić, ale pamiętajcie, że jak łowimy śmieci, śmieci, to te śmieci już nie znajdują się w rzece, czyli tak jakby robimy dobry uczynek. Oj, w tym miejscu albo jest coś dużego, bo wydaje mi się, że stary, jesteśmy w stanie całą tym magnesem i liną, cały, całym rowerkiem ruszać. I czuję to po prostu jak... Ej, stary! A to jest coś dużego. Ja chyba nie wyciągnę, ale... Tam jest coś dużego, na tyle dużego, że magnes się przykleja, ale tej, tej rzeczy nie wyciąga. Ej, to jest... Ja myślę, że to jest patyk. To jest metal, stary. To jest kij metalowy.
Co to jest?
Albo jakiś stary kij metalowy. Albo kabel. Ej, stary, to jest kabel.
Myślisz, że na złomie to będzie kosztować?
Kurde.
Nice!
No fajnie, co? Ej.
Piona!
<laughs> Piona, power keepery, ale kleją, a! Ej! Czy to nie jest haczyk z wędki? Jo, ej, pierwszy poważne znalezisko. Ile to może być warte? A, z dziesięć groszy, co? Taki haczyk. To mogła mieć w buzi. W buzi rybka. Nie wiem, ryby mają buzię? Aha, i po kolejne pieniądze! Mam wrażenie, że ciągle tu coś mamy nowego. Ale mam się trochę odpłynąć. Przeciągniemy znowu magnes za sobą chwilkę. Tutaj pod mostem i zobaczymy, co wyciągniemy.
On nas obraca!
No, niesamowite, ten magnes...
Jest mega mocny.
Ej, kurde, znowu coś przyciągnęło tak, że... My nie odpłyniemy, my nie odpłyniemy, czekaj, bo...
Nie da rady?
Ja, bym, ja muszę rwać. No nie ma szans. Ja pierdzielę.
Aż tak? Ej, widziałem to.
Ale dopiero puściło.
Puściło.
Puściło, ale tam jest coś za dużego.
Tam jest coś, co waży więcej niż trzysta dziewięćdziesiąt kilo.
To jest coś ogromnego. Ej, patrz, patrz! Stary!
Co masz?
Pierwszą monetę. Jeden grosz, stary, na szczęście. Na szczęście, może nie zostaniemy milionerami, ale mamy szczęście. Przydałby się taki...
Wrzuć do wody, wrzuć do wody.
Ej.
Ty, no to jest... A to nie jest cent jakiś?
Stary, jeden grosz. Z dwa tysiące czternastego roku. Dobra, ale to jest pierwsze pieniądze, które znaleźliśmy. Fajnie, jakby czuję się taki... Mam taką ekscytację, że coś jednak wyciągamy z tej wody. Może nie są wartościowe to elementy, ale zawsze coś. Zawsze coś małego. Ej, stary, to jest w tym momencie kotwica. Jak ja to trzymam? Czekaj, jest problem. Skurczybyk. <laughs> Ej, nie chcę, nie chcę puścić.
Ale rondo. Oj, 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 oj.
Ale driftujemy.
Oj, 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 oj.
Ja pierdzielę. Stary, no patrz. Nie, żeby udaję, ale... Co?
O! Ej, puściło. Ej, kolej. Ej, jak coś widzowie, to nie ten kapsel. To naprawdę nie siłowałem się tak z tym kapselkiem. Ale tam coś, albo nie, może jakieś fundamenty tam są, coś takiego. Bo to jest niesamowicie, albo coś mega ciężkiego, co nie potrafię podnieść, albo po prostu to jest coś, czego nie da się ruszyć i tyle. Dobra, z czego kapselek? Chwila prawdy.
Kocim.
O kocim? No, śmiali się ze mnie, że nic nie osiągnę, że nic nie znajdę. Głupio wam teraz?
Przepraszam, bo my łowimy tutaj magnesem i potrzebujemy pomocy. Gdzie mamy nim zarzucić, żeby coś złapać? Proszę podpowiedzieć, bo naprawdę nie dajemy rady już. Proszę pokazać palcem i tam coś na pewno będzie. Tylko tu byliśmy, no. Nie. Tam? Dobra, to płyniemy pod prąd. Dzięki bardzo.
Jest jeden, jeden mały problem, to nie jest pod mostem i tam się boję, że nic nie, nie znajdziemy. Może po, lepiej po, przepłyniemy jeszcze pod mostem chwilę tutaj, a później pójdziemy tam, no.
Dobra.
Dobra, czas na kolejne łowy. Pływamy wokół, szuramy po dnie, szukamy szczęścia. I szczerze, ja wam polecam, jeśli macie jeszcze okazję, to kupcie sobie magnes i idźcie połowić. Dla mnie to jest mega zajawka. Taki magnes akurat, czyli taki już całkiem solidny, kosztuje, okej, no trzysta złotych, trzysta trzysta złotych, to nie jest mało, ale frajda jaka jest. Możecie iść z tatą, możecie iść z kolegą, szukać śmieci. Poezja. Korzystajmy jeszcze te ciepłe dni i bawmy się dobrze, stary. My to robimy, ja i Łukasz. Czułem, że coś może być na rzeczy. Ej! Ej! Ej, stary, ej, to wygląda jak nabój.
Ej!
Tu jest kolejny kapselek, tym razem jakiś poniszczony. To to jest...
To jest od szampana taki.
Ej, no racja, no. A, dobry, zna się tutaj na alkoholach ktoś. Kolejne jakieś metalowe śmiecie. Ciężko mi odpowiedzieć, co to może być w tym momencie. Ej!
Kabel.
Czyli kolejny kabel? Patrz, jak też...
Ja wiem, to jest ten lizak, co można nim gwizdać.
Ale no zawsze to lepsze niż nic. Ale liczyłem na taki nabój. Przez chwilę myślałem, że to jest jakiś nabój taki z drugiej, z drugiej wojny. Rzucamy na trzy,
Dwa.
dwa, <laughs> jeden.
Jeden.
Znowu, znowu coś mocnego poczułem. Ale boję się, że znowu są te fundamenty.
Co to jest? Ej, to jest miecz!
Jackpot! Mega big win!
Ej, to jest miecz!
Stary, co? Co to jest?
Łap to! Żeby ci nie spadło. Ej, co jest? Ej! To jest miecz!
Co to? Miecz?
No tu masz...
Ale czekaj, nie no, bo to jest jakieś... Kurde, chciałem to wyczyścić, ale... Nie, wiesz co? Ale wygląda trochę jak miecz, nie?
To jest miecz!
Wydaje mi się, że tu jest jakiś gwint. Tego to jest nie widać, bo to jest na tyle jakby zarośnięte, brudne, Ale stary! Nie, czy to nie są nakrętki przypadkiem dwie? A to nie, czy to jest jakiś gwint? Albo jest to miecz po prostu.
To jest miecz!
<laughs> Ale ej, ale to wygląda... A! Padło mi... O, to wygląda przekozacko. Ej, stary, stary.
Jak miecz! Mamy to!
Ja, ja się czuję teraz, jestem zafascynowany, naprawdę. Ja, jakby ja nie wierzyłem, że to znajdziemy. Liczyłem na takie tylko śmieci, a tutaj są takie bajery. To znaczy nie wiem, co to jest, ale wygląda jak miecz. <laughs> Mamy miecz! Jestem godny!
Piona.
Czuję zajawę, mógłbym to robić przez całe życie w tym momencie. Tak, tak czuję taką radość.
piętnaście tysięcy lajków i dwadzieścia cztery godziny na Odrze, na kajaku z neomagnesem łowiąc śmieci.
Oj tak, byczku, to mi się podoba. Skibidi. O, o. <laughs> Zarzucamy balast i płyniemy przed siebie. Pod most. Coś jest dużego. Ale nie wiem, czy da, dam radę to zabrać. Ale znowu poczułem, jak mi szarpnęło po prostu ręką całą. Teraz spróbuję delikatnie to wyciągnąć, żeby nie zerwało. Wydaje mi się, że puściło to. Więc albo to jest coś przytwierdzonego na dnie. No, puściło. Ej, świeży kapsel.
Świeży!
Fajnie. Ale chcę tam jeszcze raz spróbować, czy damy radę to wyciągnąć. Ale już nie. O! O! Nie, to jest chyba dno. Po prostu czepia się do dna, tak mi się wydaje. Niemożliwe, żeby był tak duży element. Przyczepiam się do dna. Nie, no to jest niesamowite, że... Niemożliwe, że jest jakiś element. To całym mostem się coś ściągnie. Ale coś czuję, że jeszcze wyłowimy, wyłowimy fajnego. Ten miecz to był dopiero przedsmak. Ej! Ej! Ej, stary, ja jestem niesamowity dzisiaj. Ja sam sobie oddaję ocenę sześć na dziesięć. Dobra ocena.
Czemu sześć?
Nie no bo może nie jest to milion złotych, ale patrz. Kolejna rzecz, która wygląda jak, powiedzmy, nabój. My mieliśmy już miecz, teraz mamy nabój. Żeby znowu jakiś kabel? No nie, no nie wiem. Mam ochotę to, wiecie, zabrać karcher i po prostu tak spryskać całe, żeby to było czyste i zobaczyć, co pod tym się kryje. Zabierzemy na firmę i sprawdzimy, co się kryje pod tym brudem. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Tak, ostatnie zarzucenie, stary, teraz albo nigdy i płyniemy do brzegu. Podpłyniemy trochę pod most, bo... Czemu się uczepiłem tych mostów, tak zapytacie? A no bo ludzie chodzą przez most, coś im wypadnie z ręki, tu telefon, tu milion złotych i my wtedy podpływamy pod te miejsce i pyk, wyciągamy. Nie wiem, czy teoria się sprawdzi, ale brzmi dobrze przynajmniej w teorii. Stary, wiesz co jest najlepsze? Przed samym wyciągnięciem ta ekscytacja, bo tam może być wszystko. Tam może być skarb, a może być śmieć, a może być po prostu nic, pusty. I co się wylosowało na kole fortuny? No.
Wylosowało się nic. I tym miłym akcentem kończymy akt e, wodny i dopływamy na brzeg. Idziemy na firmę, a tam też mamy co, co nieco do wyłowienia. Yo, jesteśmy w domu, w domu Thundera. I widzicie ten staw? W tym stawie nie wiadomo, co się kryje. Mieszkamy tutaj już półtorej roku? Dwa lata? I dalej nie wiemy, co się tam, co tam jest. Tam może być wszystko. Tam może być milion złotych, tam może być tarcza do naszego miecza. Dużo rzeczy tam może być. Więc szykujemy na sprzęt i tym razem, jak mówiłem, ściągamy, wykręcamy z tego miejsca i wkręcamy od boku. Power keepery! Niebieskie! Ale kleją! Leć mały! Myślałem, że dalej poleci. Ale pierwsze podejście. Ja nawet nie wiem, jak to jest głęboko, stary. To może być głębiej niż na Oceanie Atlantyckim. A? Widzisz, co to jest?
Ale...
<laughs> Ale... Co tam siedzi? Nie wiem, czy ja to powinien tak robić, przecież tam jest...
Przepraszam, śmierdzi.
<laughs> Ale rzucamy dalej, nic, nic metalowego nie ma, oprócz gówna. Co znajdziemy tym razem? Ej, chyba coś jest! Albo jesteśmy jakieś mega mule, albo wydaje mi się... Wydaje mi się, że to będzie muł jednak. Ile, ile tego tu jest? Chodź, moja mała. Ej! Ej, ale coś jest... O kurde, stary, to coś serio jest. Fuj, to jest akurat świeżący patyk. To nie był dobry pomysł. Jezu, <laughs> jak to... Ja już wiemy, skąd spływa ta cała kupa. Widzowie, nie wąchajcie, ale mamy coś. Co to jest? Nie mam pojęcia. Ciężko mi nawet powiedzieć, bo to jest jakaś konstrukcja jest mi nieznana. Przemyjemy, zobaczymy. Ale jest fajnie, bo przynajmniej coś znaleźliśmy. Ej, tu też coś jest metalowego. Tylko wszystko jest tak ubrudzone jakimś mule, że nawet ciężko mi to rozpoznać, co to jest, ale potem to umyjemy. Dobry rzut, co? Ej! Chodź tu, skarbie. Eee, co do licha? Patyk czy to jest wąż? Nic specjalnego tym razem. Idziemy bardziej ta, w tamtą stronę. Wiecie, widzowie, najważniejsza to jest nieprzewidywalność. Niech się metal nie spodziewa, które miejsce teraz rzucę. A! Te miejsce kiedyś jeszcze będzie pięknym stawem. Będzie woda niebiesko czysta, zero metalu, tylko plastik. Czemu jakieś kurde patyki tutaj? A to śmierdzi. <laughs> Co się dzieje, Łukasz? Co? Hmm? <laughs> Ale wyobraź sobie, jak to wali, jeżeli wpadasz do tej wody, do tego bagna i wychodzisz cały taki brązowy. Stary, ja, wydaje mi się, że Remek by ci od razu wyrzucił z Thundera. <laughs> Albo mnie. Tutaj łowy nie były tak obfite jak na rzece, więc żeby was nie zanudzać, przyspieszyliśmy tempo, a wy zaraz zobaczycie, co ciekawego udało mi się wyłowić. Dobra, sytuacja wygląda tak, że po piętnastu rzutach jedynie co znalazłem, to coś takiego. I wygląda to na jakiś gwóźdź po prostu, gwóźdź programu. Więc uznałem, że więcej tutaj smrodu niż metalu, pieniędzy, że kończymy tutaj. Idziemy umyć nasz miecz, nasze naboje, nasze gwoździe i zobaczymy, co tam tak naprawdę jest. Witam w naszej oczyszczalni ścieków. Wrzucamy nasze rzeczy, znaleziska do tego pojemnika. To zalejemy wodą, trochę wymieszamy, żeby ten cały największy brud zszedł, żeby nie lądowało to bezpośrednio w wannie. To by się spodziewał, że miecz znajdziemy, nie? I naboje. To największe znalezisko już trafiły. Płukanka! Dobra, zanurzę tam rękę. Zacznijmy od czegoś mniejszego. Powiem tak, umycie tego jakoś specjalnie nie pomogło. Dalej nie potrafię powiedzieć, co to jest. Jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. No nie mam pojęcia. To trzeba by po prostu wyszorować, wiesz, szczotką i jechać. Bo takie coś... Czekaj, jeszcze zrobimy.
To jest piórko do gitary.
Metalowe, potężne. Po prostu kawałek blaszki i tyle. Albo taki mini tarczy, nie? A? Mini tarcza, co? To samo pręcik, który nie wiadomo co znaczy. Dobra, umyjemy to jeszcze tutaj. No powiem tak. Raczej nabój to nie jest, tylko zwykły kawałek prętu. Gwóźdź. <laughs> I to na pewno nie do trumny. <laughs> A teraz.
Gwóźdź programu!
Gwóźdź programu!
Nie no, to jest miecz.
Nie pomogło takie mycie, ale niestety, niestety to nie jest miecz. Nienawidzę dwie nakrętki. Jest to po prostu kawałek prętu z gwintem, na którym było nakręcone coś. Mam nadzieję, że to nie była część, która była głównym wspornikiem mostu, bo jak coś to wyciągnęliśmy. Nie wiem, czy to było udane łowy. Mi się podobało, a jak tobie też się podobało, to napisz w komentarzu. Chcemy więcej magnesu.